No, nagrzewam troszeczkę kartery, żeby powyciągać stare łożyska. To jedno łożysko tutaj jest bardziej skomplikowane, żeby je wyjąć. Ono jest po prostu tutaj wsunięte, nie ma przejścia na przelot. Trzeba sobie po prostu albo kupić ściągacz, albo dorobić. Ja sobie wziąłem zwykłą taką śrubę zawiasową, widzicie, z okrągłą główką. Zeszlifowałem tą główkę z jednej strony, tak że ona wchodzi w łożysko ciężko. O. Chwyciłem sobie tą śrubę w imadło, uderzyłem młotkiem gumowym tutaj w tą metalową prowadnicę. Tam się nic nie stanie, jak uderzycie. No i sobie to łożysko wyciągnąłem, tak jak pokazałem. Zobaczcie. O. Na takiej zasadzie, że to tutaj podhacza i można sobie pociągnąć. No tutaj miałem uszkodzoną ściankę, ktoś miał uszkodzoną w zasadzie od łańcucha, który spadł, więc sobie tutaj naspawałem. Teraz będę to musiał obszlifować. Przy okazji tu troszeczkę wzmocniłem, żeby to się już trzymało tak mocniej, żeby ta ścianka nie była taka cieniutka. Za chwilę to obszlifuję i będzie gotowe do składania. Oczywiście po oczyszczeniu, tak? No, ścianka idealnie naprawiona. Tutaj troszeczkę więcej nadlane, tak jak mówiłem, żeby to było już takie solidniejsze trzymanie. Bardzo ładnie to wyszło. Zawsze warto przy jakimś remoncie silnika, jeżeli są gdzieś takie uszkodzenia brzydkie, to warto to ponaprawiać. Tak samo jak tutaj był taki mocno, mocno wyszlifowany numer, po prostu ktoś starł ten oryginalny numer w taki sposób, że powstało tutaj zagłębienie i w tym zagłębieniu był nabity jakiś tam numer inny, więc ten numer ja sobie tutaj ładnie usunąłem w taki sposób, że to naspawałem, obszlifowałem i teraz tutaj jest wszystko fajnie na równo. No trzeba to było zrobić, bo po prostu tutaj już ta ścianka była też, ta przylgnia była troszeczkę osłabiona, było jej za mało w mojej opinii. Teraz jest dużo lepiej. Obczyszczę kartery benzynką i można składać. Wszystko ładnie przygotowane, umyte. Musi sobie wyschnąć i będę to składać.
Siemanko, mamy weekend, nagrywamy sobie tutaj, jak będziemy składać silnik. Chodź bliżej, bo nie słychać. Zobaczcie, mam łożyska, niestety wszystkie kryte, zamknięte, trzeba sobie pootwierać. A to się robi tak. Taram i wyrzucam. I następne. Taka łatwa sprawa. Nie jest to skomplikowane. Niektórzy myślą, że to jest trudne, skomplikowane, ale wcale nie. I czy jest to łożysko z kryciem metalowym, czy tutaj z takim plastikowym, zwykłym, no to się robi w ten sam sposób. W ten sam sposób się to po prostu otwiera. Zobaczcie, ile mam śmieci tutaj. Pokaż ludziom śmieci. <laughs> Tam sobie rzucam, później to będę sprzątać. Teraz będę montować sobie skrzynię. Łożysko już zamontowałem. To powinno tu wszystko wejść. A jak nie wejdzie, to mam pomocnika. O, jest dobrze. Jest pomocnik. Pomocnik chwyci młotek. <laughs> No tak to jest. Tu proszę klepnąć lekko.
Mhm.
No klepnij.
No.
No klepnij, klepnij. Dobra. Teraz tu klepnij leciutko. Teraz tu. No ale trochę mocniej, bo to nic nie idzie. O, lewą ręką to tak się klepie, jak się klepie, nie?
No właśnie.
Dobra. Jeszcze troszkę, ale to już chyba sam sobie doklepię. O, można nagrać, jak to się robi. Normalnie trzeba wziąć na nogi. Okej. No czasem trzeba leciutko poklepać, no tak to jest. Wszystko działa jak trzeba. No i jest.
Skrzynię widzieliście, jak zakładałem, wał sobie przed chwilą założyłem. Musiałem sobie palniczkiem nagrzać delikatnie karter, przyłożyć wał, z lekka go tutaj docisnąć. No wiadomo, poprzez klepnięcie, tak, dlatego jest na beleczkach. Kładzie się tutaj sobie punkt tak, sworzeń taki, o, tak się kładzie, można to leciutko doklepać w końcowej fazie. Teraz muszę nagrzać sobie tą połóweczkę, ale przedtem jeszcze silikonem obsmarować, no i to wszystko złożyć. A, muszę jeszcze śruby poszukać. <laughs> No, nagrzewam sobie karter, zajmie to pewnie chwilę, tak, nie wiem, pół minutki może. Karter mam już posmarowany masą uszczelniającą. No nie smarujemy za dużo, ani za mało tego silikonu. No tak w sam raz musicie to sobie dobrać. Tutaj za chwilę zobaczycie, zapali się stary uszczelniacz, ponieważ go będę sobie wymieniać na sam koniec. Także on <laughs> może się palić, bo po prostu odkręcę tamtą blaszkę mocującą i go zdejmę sobie, tak? Także to nie problem. No już ma pewnie 60 stopni, to za chwilkę będziemy zakładać. Łożyska też nagrzewam, to w nich jest smar, ale z tym smarem się nic nie będzie działo. No może tam się leciutko podgrzeje, ale to nic nie szkodzi. Dzięki temu powinno to wszystko łatwiej dać się złożyć. Rękawice i zakładamy. Coś tam chyba nie trafiło sobie tak jak miało. Aha. No dobra. To jest, to jest, to jest.
Tu chcę wejść, przód coś tu. Ja ten magiczny uszczelniacz teraz. No to nic. Zaraz to sobie poradzimy. Idzie? Idzie ten uszczelniacz, tak do wywalenia, także. No i jest ok. Jest ok, teraz muszę wziąć śrubki. Tutaj taka malutka szczelina została, nie ma sensu klepać do końca, bo po co? Wezmę sobie śrubki i będę to dociągać. No, silniczek złożony. Ta pokrywka tutaj na razie jest przykręcona tak tylko leciutko, ponieważ okazało się, że śrubki są po prostu za krótkie. Tam łapię tylko na trzy zwoje, także tylko przyłapałem, żeby nie wpadł brud. Tak, jeszcze tutaj muszę sprężynę założyć. Widać, nie ma sprężyny <clears throat> od kopki. Tu się wszystko kręci fajnie w środku. Na jakim biegu jest teraz nie wiem, ale sprawdzałem sobie przed założeniem pokrywki, czy wszystko jest ok. No jest ok. Wał też się kręci, wszystko tak jak trzeba. Odkręciłem sobie przy okazji tą pokrywkę. No, bo to już mnie tak wkurzało. Chciałem pokręcić wałem, trochę ciężko było pokręcić przez to, że po prostu ten zimernik tutaj trzymał. No przygrzał się do tego tak delikatnie. Widzicie jeszcze tu wałek się wysuwał przez to, że ta śruba nie jest odpowiedniej długości, bo ta śruba powinna trzymać, nie tak jak tu ktoś zaklepywał. Tego nie należy zaklepywać, ten wałek po prostu ma być wsunięty i ta górna śruba będzie go trzymać. No przykręciłem sobie jeszcze tutaj dodatkową śrubę taką ściskającą na początek. No nic, teraz kończę i następny etap prac to dobranie tłoka i zająć się cylindrem. Cześć.